Większość życia spędzamy goniąc za rzeczami, które, jak wierzymy, przyniosą nam szczęście. A gdy w końcu je łapiemy, okazują się iluzją. Prawdziwa mądrość to nie wiedza, za czym biec. To wiedza, kiedy przestać. Oto siedem rzeczy, których nigdy nie powinieneś gonić. Po pierwsze, nigdy nie goń za ludźmi, którzy nie chcą być w twoim życiu. Jeśli musisz kogoś przekonywać, by z tobą został, to już przegrałeś. Prawdziwe relacje płyną bez wysiłku. Po drugie, nigdy nie goń za idealnym momentem. Idealny moment to iluzja, którą twój strach tworzy, by utrzymać cię w miejscu. Zacznij teraz, z tym, co masz. To jedyny moment, który istnieje. Po trzecie, nigdy nie goń za cudzym uznaniem. Próba zadowolenia wszystkich to najszybsza droga do utraty samego siebie. Twoja wartość nie jest na sprzedaż w zamian za lajki. Po czwarte, nigdy nie goń za bogactwem dla samego bogactwa. Pieniądze to narzędzie, a nie cel. Gonienie za nimi bez celu jest jak budowanie statku bez portu docelowego. Po piąte, nigdy nie goń za zemstą. Pielęgnowanie urazy jest jak trzymanie w ręku rozżarzonego węgla z zamiarem rzucenia w kogoś innego. To ty pierwszy się poparzysz. Po szóste, nigdy nie goń za trendami. To, co dzisiaj jest modne, jutro będzie śmieszne. Zamiast gonić za tym, co popularne, buduj to, co ponadczasowe. I wreszcie siódma zasada. Nigdy nie goń za szczęściem. Szczęście to nie motyl, którego można złapać. To cień, który podąża za tobą, gdy jesteś zajęty robieniem rzeczy, które mają znaczenie.